Aksel Rzeszów, Baranowskie Studio Tańca Baranów, Bawinek Kraków, Brazil Warszawa, Centrum Tańca Radom, Centrum Trójmiasto z Gdańska, Centrum Tańca Fiesta Kędzierzyn-Koźle, M I K Pałac Młodzieży z Tarnowa, Szkoła Tańca Holloway Opole, Fantom Głogów, Gracja Zielona Góra, Iglica Wrocław, Impresjonata Wrocław, Impuls z Chorzowa, K-Studio Krosno, Kadryl Białystok, Kiepura Sosnowiec, Klub Sportowy Polski Taniec, Kuźnia Tańca Kraków, Latina Wolsztyn, Lord Dance Wodzisław Śląski, Akademia Taneczna Maestro Opole, Mistral Tarnowskie Góry, Mix Rybnik, Nowy Styl Bielsko-Biała, Rytm Żory, Sempre Kraków, Szkoła Tańca Ciepły Jaworzno, Studio Tańca Dobrowolscy Częstochowa, Szkoła Taneczna Jerczyńska Wrocław, Sukces Częstochowa, Szkoła Tańca Gutowski Gliwice, Wrocławska Akademia Taneczna z Wrocławia, Zamek Lubin i Zorba Mykanów. Wspaniałe taneczne pary, które, jak Państwo wiecie, przyjechały z całej Polski, ale nic dziwnego, bo Festiwal Tańca Opolskiego cieszy się absolutnie znakomitą sławą, nie tylko w naszym Dolnym i Górnym Śląsku, ale poza granicami województw, drodzy Państwo, i mało tego, poza granicami Polski również. Oto oni. Pięknie dziękujemy. Proszę zejść z parkietu. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję bardzo. No musicie Państwo przyznać, że prezentują się znakomicie, to jeszcze trochę oklasków. To zawsze dodaje takiego absolutnego wigoru wspaniałego przed rywalizacją taneczną. Panie, panowie. Szanowni Państwo, tancerzy już poznaliśmy z wizerunków, niedługo poznamy ich wspaniałe umiejętności taneczne. Pozwólcie Państwo, że teraz przedstawię tych, którzy te umiejętności ocenią. Sędzią głównym turnieju jest pan Ryszard Piasta, Opole.
Nasz miły gość z Warszawy, pani Monika Sadowska. Pani Małgorzata Garlicka-Sudoł, Stalowa Wola. Pan Roman Pawelec, Radom. Pan Grzegorz Rybicki, Tomaszów Mazowiecki. Dobry znajomy, żeby nie powiedzieć stary, Leszek Lewandowski, Wrocław. Marek Kosaty, Bydgoszcz. Szanowni Państwo, to co sędziowie ustalą, punktację szybko przeliczy sędzia skrutiner. Razem z nami pan Paweł Łyczko, Kraków. Dorota Engler-Dudek, Jastrzębie-Zdrój, Artur Drąg i Artur Szymanowski z Rybnika. No, mili Państwo, kierownictwo turnieju e, spoczywa w jednych, ale jakże zacnych rękach. Paweł Szajda, pomysłodawca, realizator. Mili Państwo, e, Opole znane jest z polskich piosenek, z polskich festiwali, ale znane jest również z tego, że zaprasza samych najlepszych. Dlatego mamy dyrygenta e, trzy w jednym. Razem z nami Jarek Michałek, Kraków. A to, że będziemy wszystko świetnie słyszeć i widzieć, to zasługa firmy oświetleniowej Art Music, największa firma, która robi imprezy, największe firmy w Polsce, imprezy w Polsce. Proszę Państwa, mamy transmisję live R L przez dwa L kropka P L, transmisja live dla wszystkich Waszych przyjaciół, znajomych, dajcie znać, a my już nie możemy się doczekać, żeby rozpocząć, Szanowni Państwo.